Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego Tank Models. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na kolejny unboxing, ale zanim przejdziemy, chciałem podziękować moim subskrybentom za oglądanie filmów, jak i również osoby, które oglądają mój kanał, ale jeszcze nie są subskrybentami. Zapraszam do subskrypcji kanału, następnie zaznaczenia dzwoneczka, żebyście byli poinformowani o nowych filmach na kanale. Im więcej mam subskrybentów, tym YouTube otwiera więcej drzwi przede mną. Posłuchajcie, żebym mógł, powiedzmy, rozwijać dalej kanał. Tu z góry dziękuję od razu i dzisiejszym bohaterem będzie, czy wiem, czy nowy, <clears throat> Ural 43-200 od firmy ICM, ukraińskiej firmy. Jest to Ural, który no niedawno był wydany w wersji APA, też ukraińskie lotnictwo. Znany dobrze jest tak samo jako cysterna lotniskowa ATZ chyba lub ATZ chyba. I zaraz sobie zobaczymy, czy jest to nowy model, czy tylko zmieniona grafika pod kątem modelarzy, którzy sklejają teraz modele z okresu wojny z Rosją. No, mamy tutaj, proszę bardzo, w malowaniu obecnym wojska ukraińskiego Urala 43-200 i zaglądamy do pudełka. Tak prezentuje się z tej strony, posłuchajcie. To jest nowy produkt, widać. Znaczy nowy jak nowy, nowe opakowanie, a zaraz zobaczymy, czy zawartość coś nowego jest, jeżeli chodzi o sam model. No nie, moi mili, widzę, że to są stare ramki, mamy w nowym oznaczeniu. Powiem wam, że trochę, może się niektórym to nie spodoba, ale trochę zaczynam odnosić takie wrażenie, że na fali, że wojna wykorzystywana jest w celach, <clears throat> powiem wam, przez niektóre firmy modelarskie w celach takich zarobkowych. Trochę mam wrażenie, że no nie podoba mi się, powiem wam to, że model, który do tej pory był wielokrotnie w różnych wersjach wydawany, on był też w malowaniu, znaczy z oznaczeniami wojska ukraińskiego, no tylko że nie w tym oznaczeniu, tak? Tu mamy takie kalkomanię kamuflażu pikselowego. Powiem wam, że <clears throat> mam bardzo mieszane odczucia względem właśnie wydawania wydawania, posłuchajcie, przez firmy, jeszcze tym bardziej ukraińskie, nabijania takiej, nie wiem, no czuję się trochę, powiem wam tak, pomoc jest na pewno jak najbardziej wskazana Ukrainie, ale też nie chcę być przez firmy, które to wykorzystują, po prostu nabijany w butelkę, że jest to nowy model, bo ten model można było wydać nie jako taki nowy, tylko po prostu wydać go dodatkowo w oznaczeniach, a to jest jako nowość oznaczony. Nie podoba mi się to, powiem wam. Z całym szacunkiem, takie jest moje zdanie. Mamy nową, kolorową instrukcję, mamy oznaczenia właśnie tutaj kolorów. Jak wiecie, firma ICM produkuje również farby akrylowe do malowania pojazdów. W takich dziwnych zestawach trochę to wydaje, bo wydaje to w zestawach pod dany model, tak? Czy na przykład jak wydają powiedzmy jakiś amerykański samolot z okresu wojny w Wietnamie, no to to jest nazwane tak, to mimo to, że tymi kolorami było masa innych samolotów malowanych, no to mamy, posłuchajcie, malowanie właśnie takie wietnamskie danego tylko samolotu. Tutaj mamy w instrukcji zaznaczone właśnie ramki, jakie tutaj, co znajduje się w ogóle w opakowaniu. Czyli mamy standardowe ramki do każdego innego Urala 4320. I tutaj tak, nie mamy żadnych blaszek fototrawionych, wszystkie ramki są te same, czyli stare, tak jak znamy od ponad 15 lat, ten model chyba na pewno ma. No tu mamy jedynie nowe kalkomanie, tak, że to jest nawet nie podana jakakolwiek jednostka. Tutaj mamy kamuflaż po prostu Urala z któregoś tam roku, tak, że to jest armia ukraińska, a tutaj mamy, że to jest Ural, armia ukraińska, kamuflaż w wersji z 2021 roku, tak? Tu już nie podali z którego roku, bo może być tak, że to jest na przykład jesienny kamuflaż albo wiosenny, a to jest letni kamuflaż. No po prostu tak zrobili ten model. Co do kalkomanii, jakości kalkomanii nie wypowiem się, nigdy, powiem wam, nie używałem kalkomanii od firmy ICM. Jeżeli chodzi o sam jakość wydruku, no to tak jak zapewne zauważyliście, jest on ładnie prezentuje się, ale czy dobrze się nakłada? Posłuchajcie, czy nie jest to za twarde? Bo tak jak nie wiem, czy zauważyliście, ostatnio rozmawialiśmy o kalkomaniach znanej polskiej firmy Techmod, które ukazało się nagle, że są twarde i trzeba dłużej, dużo dłużej czekać, żeby zmiękczyły się, używając płynu do zmiękczania kalkomanii. Kiedyś te kalkomanie nie trzeba było używać żadnych płynów zmiękczających, tylko bardzo dobrze przylegały do, posłuchajcie, do modelu, tak? Tutaj mamy dedykowany akurat do, posłuchajcie, 72707, a ten numer <clears throat> katalogowy to jest 7708, czyli mamy się spodziewać teraz kolejnego modelu w wersji obecnie aktualnym kamuflażu ukraińskim. Nie wiem, co to będzie. Pewnie jakiś, nie wiem, musimy poczekać, zobaczyć, co to będzie za pojazd. <clears throat> A tu jeżeli chodzi, posłuchajcie, to jest cały Ural, czyli nic nowego. Koła są szare, inny plastik jest użyty. Myślę, że nawet jest z korzyścią ten plastik ładniej wygląda. Jeżeli chodzi o detal, posłuchajcie. No tutaj po ICM-ie i tym modelu nie można oczekiwać cudów. To jest to stary model, nie jest to żadna nowość. Ramki są te same, bez względu, który, no możliwe, że tak, jeżeli jest powiedzmy inna wersja Urala, no to tej ramki nie mamy, tak? Ta skrzynia chyba jest jedynie nową ramką, chociaż też nie jestem pewien. Porównajcie z innym unboxingiem Urala. No w każdym razie tak. Elementy wyglądają w miarę czysto, chociaż nie do końca i trzeba je trochę opiłować, widzę. Są delikatne nadlewki. Tu mamy elementy układu jezdnego, znaczy wały wszystkie, tak, bo to jest na wszystkie koła napęd. Ural posiada. No nic nowego wam tu nie pokażę. Tak naprawdę nowe to są jedynie te kalkomanie, które będą jeszcze służyły do innego. Tu mamy fajnie właśnie, że tu są plastikowe lusterka i to w miarę ładnie wykonane są one. Teraz bierzemy sobie ramkę B. Czyli mamy tutaj skrzynię załadunkową, tak, razem z błotnikami. Tak, tutaj mamy błotniki na lewą i prawą stronę, na podwójne koła. No i nic więcej powiem wam. To jest poprawnie, model jest poprawny. No, po tym jak pojawiły się Wespidy, po prostu, no to powiem wam, naprawdę trzeba być orłem, żeby teraz pobić Wespid. Tutaj mamy kabinę, tutaj mamy jakąś nadlewkę, chyba po formie, tak, bo widać, że tu jest jakoś tak w ten sposób forma otwierana i powstała nadlewka, ale usunięcie jej nie będzie żadnego problemu stwarzało.
Bez żadnych takich nadlewek na grillu, tak? Czyli tak jak tutaj mamy tą kratownicę z przodu, gdzie do chłodnicy wpada, no to tutaj nie mamy żadnych wlewek, nie musimy nic czyścić, tak? Tutaj mamy koła. Nie wiem, czy w ogóle koła nie były poprawione, powiem wam, w Uralach. Mam wrażenie, że to są nowe jakieś ramki, chyba z innym protektorem kół poprawione są, chociaż nie jestem pewien, nie dam sobie głowy obciąć. A nie chce mi się iść do drugiego magazynu po innego Urala, przykro mi bardzo. Jak macie Urala, porównajcie. Starego Urala najlepiej w takim białym opakowaniu. Czy tam są inny protektor kół, czy też nie. Tu mamy felgi i bez wnętrz, tak? No, tu mamy po prostu samą felgę z oponą. No rany, i powiem wam, kurka wodna, to jest to wszystko. Aż powiem wam, za szybko to poszło. W każdym razie mamy tutaj 6 na 6, tak, bo mamy 6 kół w sumie i każde z kół jest napędzane. Niezależnie, to był właśnie unboxing najnowszego, powiedzmy, starego, w nowym oznaczeniu starego modelu Urala 4320, więc nic specjalnego tutaj nam ICM nie zafundował poza nowym zestawem kalkomanii. No mamy Urala, tak? Mamy Urala, jest on w sprzedaży. Jeżeli ktoś chce zakupić ten model, to może sobie w starym malowaniu, a kalkomanię użyć do oznaczeń, powiedzmy, na jakimś czołgu, tak? Ten wzór zawsze się przyda. Jeżeli ktoś posiada jakiś czołg, to może zestaw kalkomanii po prostu, bo te modele nie są zbytnio drogie, to zawsze może sobie jednobarwny zielony pomalować Urala, oznaczyć normalne te tablice rejestracyjne dać, bo tu widzę jeszcze jakaś chyba paliwowka będzie na Uralu tak samo. I powiem wam, po prostu zrobić w ten sposób sobie model. A kalkomanię z kamuflażem wykorzystać do czołgu. Dzięki za uwagę, zapraszam do sklepu, oczywiście tam będzie też film. Link do modelu znajdziecie pod spodem w opisie. Dziękuję Wam od razu za uwagę, dziękuję za lajki, komentujcie, jak i również posłuchajcie, subujcie kanał i pamiętajcie o dzwonku. Bardzo dziękuję, życzę miłego dnia, do usłyszenia.